Problem z różnicą pomiędzy poziomami. Pokażę Ci, jak to pokonać. Znalazłem rozwiązanie w paru kilku krokach. Bierzemy listwę przejściową. Mierzymy, sprawdzamy, czy wszystko jest równo. Ustawiamy, zaznaczamy, którą część odcinamy. Zapraszam po więcej filmów na kanał o podobnej tematyce, jak również i innej. Po dokładnym zaznaczeniu będziemy wiercić również otwory. Ja otwory mniej więcej mam już zaznaczone. Sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystko się zgadza. Tutaj szczelina ma około dziesięć centymetrów i miała też jedną niespodziankę. Jeśli podejrzewasz, jaka to niespodzianka, napisz koniecznie w komentarzu. Uciętą i przewierconą listwę w dwóch miejscach ustawiamy równo. Zaznaczamy miejsce do wiercenia pod kołki. Chociaż nie pokazałem, jak wiercę, to Ty pamiętaj, żeby polubić film i swoją listwę nawiercić. Tutaj pokazuję jeszcze jeden ze sposobów na zaznaczenie sobie, żeby nie było żadnych wątpliwości, w których miejscach wywiercić otwór. Zaznaczamy równo po jednej i drugiej stronie. Potem możemy po prostu sobie przyłożyć jeszcze raz miarkę, poziomicę, cokolwiek mamy. Sprawdzamy, czy tam będzie też równo, czy to wszystko przebiega w jednej linii. Warto przy wymierzaniu też zapamiętać wymiary swojej wiertarki, żeby nie haczyć gdzieś o próg, nie wiercić pod kątem. Ja to wcześniej sobie już wymierzyłem, sprawdziłem. Tutaj wiercenie wchodzi idealnie, później zapiankujemy ten otwór razem z kołkiem.
I tutaj po przewierceniu tej warstwy tynku, która była narzucona, jeszcze całkowicie nieświadomy, ominąłem równo kabel od instalacji elektrycznej, o czym się dowiem za chwilkę. Teraz przy odkurzaniu właśnie go znalazłem. To było największe szczęście, jakie miałem tego dnia. Przymierzam kołek. Pianka w otwory. Też dobrze trzeba odkurzyć to wszystko przed daniem pianki. Ja to już robiłem wcześniej. Piankujemy i subskrybujemy kanał, żeby też później zobaczyć, jak wychodzą inne prace. Zachęcam również do pisania komentarzy. Możecie dodać jakieś zdjęcia lub opisać, jak wyglądały wasze prace. Jestem tego bardzo ciekawy. Czy również spotkaliście takie kable na przykład lub rury. Tutaj listwa dodatkowo posiada klej. Oczywiście z niego skorzystam. Pianka powoli zaczyna rosnąć. Na listwę już nałożyłem z jednej strony śrubę. Teraz przyłożę z drugiej. Listwa obecnie od montażu jest już zamontowana około dwóch tygodni. Dobrze się sprawuje. Problem zniknął. Nieraz przy remontach, przy budowach. Niestety właśnie tak to wychodzi z poziomami, że w przejściu może się okazać, że poprzednie ekipy niekoniecznie zrobiły wszystko, jak zapewniały. Ale na szczęście jest rozwiązanie na ten problem. Oczywiście wkręty dokręcamy, dajemy piance złapać listwę z podłożem i miłego użytkowania. Pamiętajcie o subskrypcji i odwiedzeniu kanału. Pozdrawiam.